Marka Toyota zmienia się na naszych oczach, bo jeszcze jakiś czas temu jedyne, co ich interesowało, to promocja kolejnego Priusa, który nie ma w sobie za grosz emocji. No ale ostatnio ciągle nas zaskakują. Czego przykładem jest ten model, czyli Toyota G R Yaris, auto, które jest z zupełnie innej perspektywy niż Prius, bo to jest dzikus. Tylko że Yaris G R nie jest najbardziej szaloną odmianą Toyoty, jaka powstała, ale jest nim ten samochód. Tak, tak, dobrze widzisz, chodzi mi o model I Q, który ma w sobie więcej szaleństwa niż wspomniany wcześniej G R Yaris. I wiem, że ciężko w to uwierzyć. Ale spokojnie, wszystko wyjaśnię w tym odcinku Moto z kawą na kanale Moto z innej perspektywy. Zaczynamy! Toyota w Frankfurcie na targach w dwa tysiące siódmym roku zaprezentowała koncepcyjny samochodzik miejski Toyota I Q Concept, którego celem było upchanie jak najwięcej na jak najmniejszej powierzchni. Czyli jak sama nazwa wskazuje, I Q to był inteligentny projekt, który zakończony został w dwa tysiące ósmym roku, bo wtedy pojawił się seryjny model, czyli mega malutkie autko, które na swój pokład mogło zabrać awaryjnie cztery osoby, co jest zaskakujące patrząc na niego z tej perspektywy. No ale jak widać, udało się to zrobić, a do tego pod jego maską znalazło się kilka silników. Był jednolitrowy o mocy sześćdziesiąt osiem koni, później jeden trzy o mocy dziewięćdziesiąt osiem koni, a nawet jeden cztery diesel, czyli istne szaleństwo. Że chciało mi się upychać tutaj diesla, no ale nie takiego szaleństwa tutaj szukamy. Nie chodzi o emocje podczas jazdy i po I Q nie można się spodziewać zbyt wiele, no ale te szaleństwo jednak się pojawiło. Tylko trzeba popatrzeć na niego z innej perspektywy. Dokładnie to trzeba zacząć od tego szalonego Yarisa, na którym pojawiło się takie logo. G R, co oznacza Gazoo Racing, jest to skrócona nazwa, jaka pojawiła się na poprzedniku. Czyli na poprzedniej generacji Yarisie, który miał takie logo. G R M N, co oznacza Gazoo Racing Meister of Nürburgring. Jest to nazwa zespołu wyścigowego Toyoty, który postanowił w dwa tysiące siódmym roku, aby wystartować na torze Nürburgring przerobionym modelem Toyoty Altezza, czyli Lexusem I S. Co ciekawe, wystartował nawet prezydent koncernu Toyoty, Akio Toyoda, który jechał pod pseudonimem Maurizio Kinoshita i to właśnie on zapoczątkował filozofię Gazoo Racing w Toyocie. Czyli inżynierowie oraz kierowcy w ekstremalnych warunkach mieli testować technologię, jaka rozwijała się w firmie. A w dwa tysiące piętnastym roku wszystkie fabryczne zespoły rajdowe, wyścigowe Toyoty i Lexusa zostały zjednoczone pod wspólną nazwą Gazoo Racing. Jednak cofnijmy się do dwa tysiące dziewiątego roku, bo to właśnie wtedy pojawił się pierwszy drogowy samochód przerobiony przez zespół Gazoo Racing i była to właśnie Toyota I Q. Limitowana edycja do stu sztuk, która miała zmodyfikowane zawieszenie, hamulce czy agresywniejszy bodykit.
No ale to był dopiero początek, bo w dwa tysiące jedenastym roku pojawiła się kolejna odmiana I Q przerobiona przez zespół Gazoo Racing. I tutaj jest jeszcze więcej agresji, a pod maską wylądował mechaniczny kompresor. I teraz ten limitowany model miał sto dwadzieścia jeden koni oraz sto siedemdziesiąt cztery niutometry momentu obrotowego. Do tego masz całkowicie przerobione zawieszenie czy mega pakiet stylistyczny, który nadał mu szaleństwa. No ale to jeszcze nie jest ten szalony projekt, o którym chciałem Ci powiedzieć. I zaraz do tego wrócimy. Bo teraz czas na Forda Escape, któremu nie udało się jednak uciec. Czyli dostał takiego strzała, że koło zaczęło żyć własnym życiem, no ale teraz jest z nim wszystko w porządku, czyli powinno być równo. Powinno, bo auto zostało naprawione i powinno jeździć równo, ale warto to sprawdzić przed zakupem. Tym bardziej jak sprawdzisz sobie V I N samochodu na CarVertical, to dostaniesz raport i będziesz wiedział, na co zwracać szczególną uwagę. Czyli poznasz jego historię, czyli czy przebieg się zgadza i czy czasem nie miało dzwona jak ten Escape. Więc zanim kupisz samochód, to koniecznie sprawdź jego V I N na carvertical kropka p l. Link do usługi masz poniżej i użyj go przed zakupem samochodu, a my lecimy poszukać tej szalonej Toyoty, która w sumie chyba nie jest Toyotą. Aston Martin to marka, która produkuje auta o wysokich osiągach. A to oznacza, że wkładają do swoich samochodów wielkie silniki i mają problemy z dostosowaniem się do limitów C O dwa narzuconych przez Unię. Dlatego postanowili na to spojrzeć z innej perspektywy i dogadali się z Toyotą, czyli w dwa tysiące jedenastym roku pojawiła się taka Toyota I Q, która nie ma loga Toyoty, ale logo Astona Martina i auto miało obniżyć średnie C O dwa w gamie Astona i nazwane zostało Aston Martin Cygnet. We wnętrzu luksus i przepych, ale to i tak nie zmienia faktu, że to dalej była malutka Toyota z malutkim, wolnym silnikiem i to nie dało spokoju kilku inżynierom w Astonie, którzy zadali sobie pytanie, a co gdyby pod maską tej Toyoty włożyć silnik z Astona? Problem tylko był taki, że najmniejsze co wtedy mieli to było V osiem od Astona Martina Vantage. I generalnie stwierdzili, że jak się popieści, to się zmieści, no ale ostatecznie porzucili ten projekt, bo był zbyt szalony. No i wtedy znalazł się jeden mega bogaty fan marki, który powiedział, że za to wszystko zapłaci. Więc plan był taki, aby to, co jest tutaj pod maską, czyli V osiem o pojemności cztery przecinek siedem litra i mocy czterysta trzydzieści koni, włożyć tam, gdzie nie ma na to miejsca. Czyli tutaj, pod maskę tego malutkiego autka. I po dziesięciu miesiącach pracy pojawiło się to.
To jest Aston Martin Cygnet V osiem, czyli najbardziej szalony projekt Aston Martina. Bo aż trudno uwierzyć, że udało się V osiem wepchać pod maskę tej pchełki. No ale się udało. I tak powstała najbardziej szalona Toyota, która w sumie nie jest Toyotą, bo to przecież Aston Martin? No właśnie. Co ty o tym myślisz? Jest to jeszcze Toyota, a może już Aston Martin? Daj znać w komentarzu. I daj także znać, czy znasz jakieś inne szalone projekty. A ja idę szykować kolejny odcinek Moto z kawą i może także będzie tak szalony, jak ten szalony projekt.